Cześć kochani, witam was na moim kanale, ja jestem Kinia, a dzisiaj teraz wzięłam kamerę. Nie miałam się nagrywać odcinka, ale robimy remont w garderobie. Już wam pokazuję, o co chodzi. O, a więc tatuś już idzie z półkami. Ten fotel z garderoby w ogóle wystawiliśmy, bo tam nie ma praktycznie miejsca.
Weź tego sztycem.
Teraz w garderobie jest o wiele więcej miejsca, jak nie ma tego fotelu, ale patrzcie, na przykład tutaj karton cały w Lego i dzisiaj mi było przykro, bo ja miałam wszystkie Lego, wiecie, jakby posegregowane, że tak inne zestawy, a moja mama wrzuciła wszystkie razem i już teraz nie...
Tela. A to jest dopiero zabawek, się układa wszystkie razem, a nie.
Mm, zaraz to już się nic nie znajdzie. No tutaj jest bardzo dużo rzeczy do TikToków, jakichś takich, wiecie, dziwnych zabawek, tak, bo jestem małym dzieckiem i mam zabawki. Tutaj więcej pudeł, tutaj od Xboxa, tutaj jakieś butów, w ogóle patrzcie, nigdy wam nie pokazywałam moich butów, za dużo ich nie ma.
Możesz na korytarz, ale...
Tutaj będziemy montować półki, na które będzie trzeba wszystko poukładać, bo na przykład ciuchy też już mi się nie mieszczą, a idzie na przykład już kolejna paczka z Shein, gdzie jest kolejnych tam piętnaście czy ileś tam rzeczy. Także to już w ogóle się nie mieści. Patrzcie, jeszcze tutaj ciuchy. Tutaj trzeba będzie to wszystko ładnie poukładać. Także czekamy na tatę, aż zacznie nam montować półeczki. Patrzcie, część pudeł jest tu, część pudeł tam właśnie Michał pomaga, wynosi. Boże, ile tego tutaj jest. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No z tymi półkami o wiele lepiej, bo tam już jest naprawdę za mało miejsca. I myślałam, żeby się wyprowadzić, ale no te półki troszeczkę miejsca mi dadzą, także może się jeszcze nie wyprowadzę. O, Michał, to są te słomki, dawaj je!
O, Michał, zobacz, są słomki! Michał, znalazły się słomki! O, ty!
Słuchajcie, moja mama, moja mama teraz bierze te pudła i wystawia...
O, długopisy się znalazły!
Wystawia po, e, rzeczy i mówi to, to i się pyta, czy to zostawiamy, czy nie.
To?
I nie mówcie, że ja nie sprzątam, bo ja
O.
Nie, to moje.
sprzątam, tylko moja mama uwielbia sprzątać.
Ja dostałem to w Mystery Boxie.
Ale a dlaczego tak tutaj leży to?
A gdzie ma leżeć?
No bo nie widzisz, że ten karton nazywa się Birthday Box i tam są rzeczy od tego. To jest do wyrzucenia.
Aha, to nie mogę nic wyrzucić.
To do krawatu, to jest do, do garnituru, takie się
To moje jest.
Aha.
wkłada, takie wiesz.
Dobrze. Poszetka to się nazywa, nie takie, wiesz.
Przed chwilą robiliśmy stroje kąpielowe i tutaj jest cały wór ze strojami kąpielowymi. Nie wiem, skąd ja tyle strojów zbierałam.
Czy, a to?
Pudło! To jest puste.
To już od powerbanka, ale już tam nie ma.
<laughs> Se...
A tu coś jest.
O, kabel!
O, kabel.
No i co? Puste?
I potem by było, że wyrzuciła. Dobra, robimy kolejne pudełko. Patrzcie na to, jakie teraz pudło wielkie.
A to?
O, to zostaw, to mieliśmy robić te... Mieliśmy robić odcinek, to było już lato, że te bluzki tie-dye, ale...
To jest zrobione czy nie?
Nie, to zostaw wszystko.
A ja muszę to zrobić.
To wywal, to wywal.
To?
Wywalić.
To zostaw wszystko. Ej, to wywal.
Patrzcie, ile śmieci jest.
To?
Zostawić.
A to? Tu już coś otwarte jest.
Wywalić można to.
To już nic nie ma.
Slime!
Co się zrobi?
Patrzcie, nie mieści się już tutaj to.
Przepraszam, będzie to są deski za wysokie.
O, o.
Jak za wysoki znaczy się?
O, o. Już się nie mieści tutaj w tym. Wszystko do wyrzucenia jest. Boże, ile ja mam zabawek. Jestem dzieckiem małym, tak?
Dzień doberek, zjedliśmy obiadek, ja teraz gram w Fortnite'a i mama <laughs> dalej pokazuje rzeczy i ja mówię, co jest dobre, a co nie, i teraz wszyscy piszą, że jestem leniwa, mama mi sprząta, jak to możliwe, ja mam, ja mam osiemnaście lat.
O, masz nową gąbeczkę.
Yy. A ona bardzo lubi, mama robi sprzątać, bo ona sobie połowę rzeczy biorę, bierze z tego.
Sprzątać. Ja uwielbiam. Bo ja sobie zaraz coś wezmę właśnie.
No i sobie gram w Fortnite'a i idziemy dzisiaj na basen w ogóle, tak?
Mhm.
A otwarty jest?
Jej! Au! Mama mnie czesze. <laughs> Mam tutaj takiego warkoczyka i tak, żeby mi właśnie, no żeby jak najwyżej tego kitka być. Boże, moja mama się zachowuje, jakbym naprawdę była nie człowiekiem, jakbym nic nie czuła. Ja chcę iść do fryzjera na taką fryzurę. Dobra, gotowe?
Nie, jeszcze.
A co jeszcze?
Bo muszę jeszcze jedno, żeby ci nie opadł, bo on ci opadnie, masz za ciężkie włosy.
Za dużo włosów mam. O Jezu, ale to boli. Moja mama ładnie czesze, ale ogółem nie polecam, bo bardzo boli u niej fryzjerstwo. No nie wygląda to jak na zdjęciach na przykład. Julka Kostera miała takiego kitka, tylko że o wiele ładniejszego, miała doczepione włosy i w ogóle. Ale wygląda ładnie. Ładnie się mamusia spisała. I tak sobie wyglądam, będę szła na basen. Słuchajcie, teraz na moje piżamy, to jest po prostu <laughs> tyle mam piżam. W ogóle jak ktoś pytał, to praktycznie wszystkie piżamy są z Sinsaya albo z H M u. I też z Shein są i z Victoria's Secret.
To...
Dzień dobry, słuchajcie, mamy kolejny dzień. Wczoraj już przestaliśmy, wiecie, patrzeć coś w tej garderobie, teraz wystawiamy znowu ciuchy. Byliśmy na basenie, ale nie byliśmy. Byliśmy, pojechaliśmy, ale było za dużo osób, więc wróciliśmy.
Na lodowisko?
Dzisiaj wybieraliśmy się na lodowisko i się wybraliśmy. I czemu się tak przybliża? O co chodzi? A dzisiaj pojechaliśmy na lodowisko, a się okazało, że zamknięte, bo, bo lód topnieje i miejscami tam na tej, bo to takie otwarte, i miejscami na tej tafli lodu y, dwadzieścia stopni jest na plusie. O Jezus Maria, ile tych ciuchów jest, pokażę wam lepiej to. To są ciuchy z wieszaków.
Tylko.
Ja ich i tak nie wyrzucę. Nie musisz wyciągać, bo ja nawet ich nie wyrzucam, bo ja bardzo lubię moje ciuchy i kocham. I tyle. Patrzcie, ta czarna kamizelka taka długa, ja ją w ogóle kupiłam i raz ją miałam na sobie, jej nie noszę, więc chyba też ją będę musiała sprzedać, no bo po prostu leży mi w tej szafie, a tych ciuchów na wieszakach jest masakrycznie.
Ta kurteczka zostaje.
Ona jest ładna, zostawić. Nie no, trzeba trochę rzeczy powyrzucać, bo to tak nie może zostać, bo wtedy nie ma miejsca w ogóle na tych wieszakach.
To
E, zostawić. Cały czas tylko będę mówić zostawić i tyle z tego wyjdzie, słuchajcie, tyle wyjdzie z tego sprzątania.
jest spódniczka.
To różowe futerko sprzedajemy, słuchajcie.
A to, to jest
Skąd ono jest? Z H M u. Eseczka. A to, to jest kropa eleczka. No bo ja chciałam taki duży rozmiar tego mieć, pamiętam tej kamizelki, chciałam, żeby była taka długa. Nie, na razie nie. Dopóki jeszcze jest dobra, dopóki jeszcze tak nie przytyłam tak dużo, to jeszcze może zostać.
ten kombinezon.
To jest też z Shein nowy kombinezon, zostawiamy go. Chociaż nie lubię w nim chodzić, bo się gorąco w nim robi, ale i tak go zostawiam, bo go lubię. Bo tak, bo taki koniec.
Tu masz komplet ten czarny, to zostaje.
Dres z Juicy zostaje wszystko. Wszystko zostaje. Już nic do sprzedania nie mam, bo dalej.
No na pewno.
To jest ta taka sukienka na długi rękaw, to zostaje, to też jest ładne.
Aha, no.
To tata mi wybrał, pamiętasz? Potem był taki dumny w sklepie, że znalazł to.
A, no, no.
Co chodził, szukaliśmy jakiejś takiej sukienki i on znalazł.
A, to to mamy takie same.
No to zostaje też taka sukieneczka. To jest nowe, nie nosiłam tego nigdy, ale ja to lubię.
To.
A tą sukienkę też można zostawić.
To.
<laughs>
Czyli po co ja to robię ten moment, jak ty i tak wiesz, nic nie będziesz miała mniej.
I właśnie się zastanawiam nad tą sukienką, ona jest piękna, ale no nie wiem. Nie, chyba jej nie sprzedam jeszcze. No nie wiem, ona jest taka ładna. Patrzcie, ona jest śliczna ta sukienka. Ja ją mam już chyba z pięć lat i ona jest nadal na mnie dobra cały czas. To jest najładniejsza sukienka, jaką mam i nawet moja koleżanka chciała ją kupić ode mnie. Ale nie, nie chcę jej sprzedawać. Moja. <laughs> Nie wiem, dajcie znać, czy nie nudziłam się takiego odcinek, bo wam pokazuję ciuchy, które... No ale ja wiem, że wy lubicie garderoby, układanie ciuchów, to jest po prostu coś, co moi widzowie najbardziej kochają, nie? Także wam jeszcze mogę pokazać parę ciuszków. I pokażę wam w końcu, jak w tej garderobie tam wygląda dokładnie, bo jeszcze wam nie pokazywałam dokładnie. Dobra, w garderobie już jest ogarnięta, mam te ciuszki, które chcę sprzedać. Tutaj właśnie wywieszam sobie i robię foty na Vinted, będę wystawiała. I co wam mogę powiedzieć? Nie wiem, dajcie znać, co sądzicie o takim odcinku. Dobra, tak jest ładnie. Robimy zdjęcie. Co sądzicie o takim odcinku, że właśnie, no ja wiem, że wy lubicie tę garderobę i w ogóle, ale no nie doszliśmy do sedna, co w tej garderobie się zmieniło, także ja wystawię te ciuszki i już wam pokazuję, co w tej garderobie się tak naprawdę zmieniło, bo zmieniło się naprawdę sporo. Dobra, kochani, a więc nadszedł ten dzień, w którym pokażę wam, co tak naprawdę zmieniło się w garderobie. Dobra, a więc wchodzimy do garderoby. Jak wiecie, tutaj pokażę wam. Tu są te ciuchy, bo już je wystawiłam i będę, wiecie, je pakować, więc na razie tutaj są. I już wam pokazuję, jak to wygląda, a więc wchodzimy do garderoby. Patrzcie, jak się zrobiło nagle dużo miejsca i co. Mama z tatą zamontowali mi takie tutaj na wprost półeczki. Mają wszystkie te takie kartony, jakieś różne rzeczy do TikToków, tam jeszcze ciuchy, tutaj na buty, nie, buty są gdzieś indziej. O, ale patrzcie w ogóle, jak to inaczej wygląda. Tutaj są cały czas te wszystkie ciuchy, które były. Tutaj też są ciuchy i oczywiście są oczyszczone. Mniej już ich jest o wiele. Tutaj są dalej torebki i ta szufladka, ona stała, wiecie, tak ona stała tak tutaj koło krzesła, wiecie, tu się wchodziło i było tak mało miejsca, a teraz ona stoi sobie tutaj i tego miejsca naprawdę zrobiło się sporo. No więc tego miejsca naprawdę tutaj zrobiło się sporo. Ta półeczka, nie, to jest naprawdę zarąbiste rozwiązanie i to był mój pomysł, ale mi tutaj świeci słońce. I to był mój pomysł, żeby właśnie te krzesło stąd wyrzucić, bo ono za dużo miejsca zajmowało moim zdaniem. I teraz jest super, jeszcze chcę na tej ścianie tutaj zamontować sobie lustro, pokażę wam. O, tutaj na tej ścianie chcę zamontować jeszcze lustro. Naprawdę, moim zdaniem mega teraz kozak to wygląda, mega fajnie jest w tej garderobie, tak przytulnie, aż chcę się tutaj po prostu przebierać i wszystko. Tutaj mam drukarkę, umowy i wszystkie takie, wiecie, papierowe rzeczy. Tutaj jest koszyk z majteczkami, tutaj ze staniczkami, tutaj skarpeteczki, jakieś buty od Xboxa i tutaj właśnie pełno takich pudełek, gdzie są rzeczy do nagrywania, do TikToków i w ogóle. Tutaj mam jakieś świeczulki, jakiś ten... O, w ogóle będę miała projektor gwiazd, taki, wiecie, typowo fajny. Słodziaki, tutaj coś z apartu, tutaj jakiś misiu, tu puchary moje. Patrzcie, ja tańczyłam kiedyś, nie wiem, czy wam mówiłam. Konfrontacja taneczne, pierwsze miejsce Tilt w kategorii do jedenastu lat, inne formy tańca. Tutaj jakiś medal, trzecie miejsce w kategorii dziewięć jedenaście lat. Trzeci ogólnopolski festiwal form tanecznych, taniec współczesny, formacja dziewięć A. Ty było za taniec współczesny, a tutaj inne formy tańca. No tak, bo my już nie tańczyliśmy potem w balet, tylko właśnie w te inne formy tańca w tańcu współczesnym. Podusie są. Tutaj jest taki misiu, mama moja nałożyła mu tę taką opaskę do spania, good night. Fajnie to wygląda. Bardzo się cieszę, że w końcu tak krzesło znikło i ta garderoba zrobiła się taka fajowa. W ogóle przyszedł nam projektor gwiazd i próbujemy go odpalić, ale nam nie wychodzi. No i nie umiem go odpalić.
Ale ja tak, bo on jeszcze gra muzyczkę, także huhu. Ale i tak teraz nie będzie nic widać, bo jest dzień, że trzeba będzie czekać do wieczora, żeby coś zobaczyć fajnego, jakiś efekt. Co kochani, będziemy kończyć ten odcinek. Ja muszę zaraz jechać do szkoły, wyprostowałam sobie włosy, pomalowałam się na egzamin. Zobaczymy, czy zdam. Ten projektor będziemy testować dopiero jak będzie wieczór. I co, ja się żegnam z wami, kończę ten odcinek i dogodość do montażu. Mam nadzieję, że wam się podobało takie pokazywanie tej garderoby. I też ciuchów, bo wiem, że takie coś lubicie, dajcie znać, jak wam się podobało i co. Buziaki, zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało, cały czas mówię, jeżeli wam się podobało. Łapka w górę, komentarz i widzimy się już niedługo. I subskrypcja. Pa!